Spójrz, Adrianku, zaraz ci pokażę, co ja tu mam. To jest mój pierwszy zeszycik, taśmą techniczną obklejony. Jak sobie go otwieram, to na pierwszej stronie bawiłem się w jakąś kalistenikę. Także powiedzmy jakiś tam trening zacząłem w dwa tysiące piętnastym. No nawet, nawet trochę wcześniej niż ten październik. To coś tam sobie działałem z kalisteniką, tu mam jakieś inne w ogóle notatki. I czekaj. O. I tu się zaczynają notatki siłowniane. I ta data to jest po prostu data, jak ja zacząłem y, zapisywać y, swój trening, bo już był trochę bardziej skomplikowany. I to był grudzień, ale wcześniej jakieś tam y, robiłem notatki tym w telefonie, nie? Tam zapisywałem zwykle po prostu głównie trzy cyfry, wiadomo, siad, przysiad yy, i martwy ciąg. I, i, I po prostu to wystarczyło przez jakiś czas, przez parę miesięcy, gdzieś tak chyba w kwietniu czy w maju zacząłem, no ale już od grudnia zacząłem zapisywać porządnie. To jest chyba to, co ja tutaj robiłem. To jest chyba jakiś Texas Method. Jakieś tu pierdoły, o coś tam o diecie, jakieś pierdoły. No i tak powoli to szło. No, czy to jest Texas Method? Tak, to będzie Texas. No, potem o. A tu zacząłem w siedemnastym roku, w marcu robić pięć trzy jeden. Pole-, polecam jako plan taki trójbojowy, powerbuildingowy trochę, ale bardziej, bardziej pod trójbój oczywiście. No ja na tym planie leciałem ze dwa lata, także. No i to jest cały zeszyt. Już nie będę się rozdrabniał. I to wszystko. Gdzie niegdzie brakuje dat, no ale wiadomo, to jest wszystko przecież chronologicznie. No i, i, ta, i tak sobie to powoli, powoli funkcjonowało. No. Tutaj powrót po pandemii, bo się skończyła wtedy chwilowo. No. No i do końca nie wiem, ile ten zeszyt ma stron. Z osiemdziesiąt. No już musiałem w tamtym roku? Tak, w tamtym roku otworzyć nowy zeszyt, gdzie gdzieś tu będzie też pewna data. Tak, lipcu dwa tysiące dwudziestego pierwszego, no. Ja chcę sobie porównać, na przykład, kurde, o, tu mam siady, robiłem siady, Zercher, sto siedemnaście, sześć osiem siedem, powtórzeń, trochę, trochę nie wyszło. No ale jak chcę sobie to jakkolwiek porównać z czymś, co robiłem trzy lata temu, no to fakt, że muszę wziąć stary zeszyt, o i sobie znajduję skład. To był zwykły przysiad, sto dwadzieścia dwa i pół, nie? pięć serii po dziesięć? pięć serii po dziesięć. No, także to pewno był właśnie Boring But Big i, i kurwa, i że mi się chciało to robić. Czy to był Boring But Big? Nieważne. W każdym razie, że mi się chciało to robić. Także jak będziesz, jak będziesz ładnie zapisywał wszystko, tak jak pani w szkole mówiła z datami, lekcja, temat, to też będziesz miał coś takiego i to jest bardzo przydatne, żeby się samemu uczyć na sobie.